Krótką rozmowę pomeczową. Witam Państwa, a przed Państwem kapitan drużyny Unii Kosztowy, zwycięskiej drużyny Unii Kosztowy, Piotr Adamek. E, prywatnie mój syn.
Witam.
E, <laughs> odrobina prywaty. Piotruś, ósmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Ostatnie zwycięstwo, tak, z Wartą Zawiercie. W Zawierciu. No, trochę czasu minęło.
Pół roku. Tak. Pół roku czekaliśmy na ligowe zwycięstwo Unii Kosztowy. E, mam nadzieję, że to e, pierwsze, ale nie ostatnie, bo głosy z zewnątrz mówią, że z taką grą, ale przy takich problemach, jakie dzisiaj mieliśmy, przede wszystkim problemach e, zdrowotnych.
Tak, tak. No, dziesiąta minuta i wypada nam etatowy środkowy obrońca Kuba Wagner. Eee, mamy jakby dosyć duże problemy.
Piotruś, jeszcze raz.
No.
O, jesteśmy. E, teraz już nas słychać.
Okej.
E, Piotr Adamek jest Państwa gościem w rozmowie pomeczowej. Piotr, ósmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego rok.
Mhm. Tak, no.
Powtórz.
Ostatnie, ostatnie zwycięstwo. Tak, tak, tak. No, ostatnie zwycięstwo w Zawierciu i, i dosyć długo czekaliśmy na to. Eee, zdarzały się dobre mecze, ale, ale nie kończyliśmy ich zwycięstwem, a to jest tak naprawdę solą tego sportu.
Po pół roku wygrywamy dwa zero z Myszkowem. Myszków jeszcze nigdy nie wygrał na Paderewskiego cztery. Z Twojej perspektywy, jak ten mecz wygląda?
Bardzo ciężkie zawody. My musieliśmy zostawić na pewno dużo zdrowia, żeby te punkty wyszarpać, wyrwać Myszkowowi, bo, bo Myszków nie jest złą drużyną, oni prowadzili grę. My staraliśmy się jak najbardziej przeciwstawić. Powiedzieliśmy sobie w szatni przed meczem, że to my jesteśmy jednością, to my y, możemy zrobić coś dobrego. I to zrobiliśmy, dlatego no, wielki szacunek dla chłopaków, bo zrobili naprawdę bardzo dobrą robotę.
E, Zrobili super robotę i e, podarowali nam duży prezent wielkanocny.
Tak jest, tak jest. No, dla wszystkich kibiców wszystkiego dobrego. Pozdrowienia dla mojej kobiety, moich dwóch sierściuchów i, i, i dla mamusi jak najbardziej.
<laughs> Serdecznie Ci dziękuję. Czas pod prysznic. Dzięki serdeczne.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję Państwu. Życzę z tego miejsca wszystkim wesołych, zdrowych, spokojnych, radosnych i rodzinnych świąt Wielkiej Nocy. Do zobaczenia za tydzień na Paderewskiego cztery na meczu ze Szczakowianką.
Tak jest.
Zwycięskim meczu ze Szczakowianką.
Zapraszamy, zapraszamy.
Dziękujemy serdecznie.